Ale widzowie, pokażę, jak wam zrobić jakiegoś takiego jednego skina. Dobra, najpierw z... zrobię normalnego. I tutaj jest głowa i ciało. Jak? Dobra, normalny to skin to może taki być.
А те из вас, которые не хотят ничего пропустить, уже давно подписаны на мой телеграм-канал.
Kupione. O, Roblox Boy. Zmień. No i widzowie, zaraz wam pokażę jak. Jakby, jeśli normalnego zrobić, koszulę klasyczne, spodnie klasyczne. Spodnie klasyczne. Może takie. No tak, dobra, takie. I zobaczcie, jaki jestem.
Вообще-то, я мастер спорта. Давай разбираться.
Jest widzowie, zobaczcie, jakiego skina zrobiłem sobie.
А те из вас, которые не хотят ничего пропустить, уже давно...
Jakby to takiego czarnego skina mogę najpierw pokazać, jak zrobić.
Так, ну понятно. Дарина, иди разберись.
Dobra. Koszule klasyczne. Nie ma. Zobaczcie, jak zrobić czarnego skina. Pokazałem wam, jak zrobić czarnego skina. Czekajcie, następnego pokażę. Dobra, robimy następnego skina. Coś takiego.
Вообще-то, я давай разбираться.
Odzież. Lewe buty.
А те из вас, которые
Dobra. Tutaj chyba głów, głowa, ciało. Nie, lepiej w to. Nie. Dobra. Widzowie, zobaczcie. W ogóle nie ma. Skóra. Biała. O! No i to jest normalny skin. Zrobiłem normalnego skina, teraz jeszcze jednego pokażę. Dobra, robimy. Może coś takiego.
Давай разбираться.
Ubranie, o, no. Koszulki klasyczne.
Подписаны на мой телеграм-канал. Там все самое интересное.
Zobaczcie. Tutaj i robimy coś takiego. Zobaczcie, to jeszcze jeden skin. Na dzisiaj to koniec. Pa, pa.